Ludzie!
A bieżajcie żeż tutaj, bieżajcie!
Zło w mieście zagościło!
Ponoć przed miastem bydła pomór, wjeżdżajcie tutaj!
O nie! Na kościele mariackim ktoś ptaka przybił!
Do drzwi głównych! Przed nawą!
Czyjego ptaka? Burmistrza!
Ale kogoś!
No nie!
Nie wiadomo! Na ulicy Piwnej o północy rechot słychać było niewiasty!
Ale to... Żaby?
A przeto i na zbytkach jakoby nie żaby, ale ropuchy się lęgną nadzwyczaj gęsto!
A wiecie, co to znaczyć może? Czarownica w mieście jest!
Nie może być!
Może być!
Nie czarownica, nie takie sądy!
A wiecie, jak ją rozpoznać?
Że to ostatnia czarownica spalona tydzień temu i spokój miał być przynajmniej na cały miesiąc!
A gdzie ja też?
Widać, zły znowu się odezwał i ma wspólnicę!
Nie może być, że to czarownice tak licznie do Gdańska teraz przybywają!
Może być!
Nasze piękne miasto znowu tym... Tą... Aż to słowo nie chce mi przez gardło przejść!
Plugawe, plugawe! A zaliż przypomnij, jak rozpoznać tą niewiastę złą!
A przeto na niewiastę to my mamy prób kilka. Moja za najbardziej ulubiona to przeto próba wody, bo przeto, jak wszyscy państwo wiecie, ludzie, którzy to nie skalani są żadną magią, na dno idą. Natomiast taka wiedźma to jak kaczka na wodzie się unosi.
A, czyli trzeba ją pławić w Motławie!
A jako żywo, dobrze, że Gdańsk taką zacną rzeką położony. A i kanałów ci tutaj nie brak, w których to taką wiedźmę pławić można.
Nie brak, nie brak! Jest jeszcze próba ognia!
O, ta najcieplejsza z ciepłych.
Tak!
Wolę spławić!
Słucham?
Dobry człowieku!
Spławimy ją!
Możemy, znaczy ja proponuję zawsze w tej kolejności. Najpierw pławić, a potem palić, bo taka namoczona lepiej się tli.
Słusznie prawi, słusznie prawi.
A co się nadaje lepiej do palenia?
Nie, lepiej od czego? Lepiej od czarownicy?
Od drewna więcej czarownic!
Lepiej od czarownicy nic się nie nadaje, ale...
A przyjrzyjmy się, są tu niewiasty, której krzywo z oczu patrzy!
A przeto nazbierało się ich tutaj troszeczkę.
No, no, no.
Panie, wskaż mi którą, a ją zwiążę!
Dawaj tutaj, liny. Która? Którąż to?
Co to za zwierz?
Niewiastę.
Bo?
No nie widać.
Macie czy nie macie? Nie! To nie ona! To nie ona! To nie ona!
Nie może być.
Gdzie tu jest?
Przecież to nieodłączny symbol czarownicy.
O! Pokaż się, niewiasto! A diabła w oczach nie masz?
Ale czy ona na pewno niewiastą, czy już wiedźmą?
Czarująca jest, ale niekoniecznie. Nie wiem, nie wiem. Zaczni mieszczanie, rozpalajcie latarnie, kije w dłoń!
I co, znalazłeś jakąś?
Idziemy w miasto szukać! Szukać czarownicy!
Nie? Nic.
O! A tu co?
Ty, a to może czarownica jest?
Ruda? Nie! Kota ma?
Nie ma!
Nie!
A w plecaku ma?
A ma?
Nie rusza się. Nie ma.
A zagraj nam coś!
Ale przeto ona...
Popuścimy wolno. O, my to inaczej rozmawiamy! <laughs> Zagraj, a odejdziemy. Ruszamy dalej!
A może po oczach by ją się dało poznać?
O, oczach to trzeba każdej zajrzeć! O!
O, tu może.
O! A spójrz jej głęboko w oczy. Czarownica czy nie?
No nie no, ma normalne.
Ale pławić możemy!
Ławić można!
Ale sprawdzić nie
Pławić można!
Można!
zaszkodzi. Albo podpalić, może się dobrze pali.
Jest jeszcze jedna metoda. Żany stoi pod latarnią!
Być nie może!
Brać! Sprawdźcie, sprawdźcie!
Chodźcie, sprawdzimy, może oczy dziwne ma. Nie, jak pod latarnią to zostawić. Ale mówili, że
A przeto biały można zafarbować!
Na pewno? No. Kasiu?
Jak?
Patrz, inkwizytor. Nie wiem.
Nie, nie pachnie jak czarownica!
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ale oczy też ma normalne.
Ale chyba pozwolimy temu człowiekowi skraść odrobinę naszych dusz. Chcecie?
No raczej.
Chodźcie, stajemy na
To chodźcie bardziej na środek może.
Go, go, gonić go. Czy kto widział, jak biegnie króliczek ulicą? Czy kto widział, kto widział, czy kto widział, kto? W naszym mieście szukali króliczka ze świcą, aż dopadli go, dopadli, aż znaleźli go.
Zniknął za rogiem i przepadł jak szyszka, ale nie płaczmy, bo, ale nie płaczmy, bo nie o to chodzi, by złowić króliczka, ale wygonić go, ale wygonić go, ale wygonić go, gonić go. Czy kto widział, jak dobrze tej małej czerwonej? Czy to widział kto? To widział, czy to widział kto? Kto nie widział, niech w oknie podniesie zasłony, a zobaczy ją, zobaczy, a zobaczy ją. Zniknie za rogiem czerwona spódniczka, ale nie płaczmy, bo, ale nie płaczmy, bo nie o to chodzi, by złowić króliczka, ale wygonić go, ale wygonić go, ale wygonić go, gonić go. Czy wędrował kto drogą, co słońce odchodzi? Czy wędrował kto, wędrował, czy wędrował kto? Kto ciekawy, zapraszam do starej mej łodzi, a zobaczy to, zobaczy, a zobaczy to. Zniknie za wodą twarz fantastyczna, ale nie płaczmy, bo, ale nie płaczmy, bo nie o to chodzi, by złowić króliczka, ale wygonić go, ale wygonić go, ale wygonić go, gonić go. Czy kto widział, jak biegnie króliczek ulicą?
A cio tutaj, przywiążcie ją do latarni!
Będziemy karać, pławić i palić potem!
Będzie nam bydło truła!
Żaby ropuchy niszczyła!
Kolumnie rzucają, nie wierzcie im!
Jakiego, to dlaczego żeś kobieta uciekała? Jakbyś była niewinna, to byś nie uciekała!
Mamy wiele świadków!
Ze strachu przed wami!
A za siarkę...
Oszalani ludzie!
A zapach siarki za tobą się niósł po całym mieście!
Wszystkie łowiecki mi poupadały!
Kto widział, jak leciała nad ziemią?
Coś ty jadła, kobieto!
Kto widział?
Ja widziałem!
Ja widziałem!
Ja widziałem! Tak, ja też!
Wszyscy kłamią!
A zalisz się z tą biednym mieszczanem, któremu czarami potencję odjęła?
Jak bydło idziecie za tym prowodyrem!
Tak!
Biedny człowiek, jak można coś takiego zrobić? A czy jest tutaj żona kupca, któremu całe zboże myszy zjadły?
Mój mąż to był mój! Co za nieprawda!
To jej wina?
Jej wina, widziała!
Jej wina?
Żony nie ma, ale myszy są!
Ja nie jestem kobietą!
A kto dobrze ludzie widział czarnego kota, jak przed nią uciekał?
I przez to wpadł pod samochód!
A co masz na moje usprawiedliwienie, kobieto?
Złapali panią?
Smok go zjadł, nie? Tego kota.
Jestem niewinna!
Wyczarowała smoka!
Szanowni mieszczanie! Dobrze wiemy, że czarownica piękną być musi. Czy to piękna kobieta?
Nie tak!
Nie! Taka dwójka, powiedzmy.
Proszę mnie wypuścić!
Wypuścić?
Natychmiast!
Och, mistrzu, mówiliście, że najpierw jaka próba wody?
A przeto najpierw dowiążemy dwa duże korbony liny do nadgarstków. Jeden na jednej stronie motławy, drugi na drugiej. I będziemy sprawdzić, czy ona się pławi, czy jest lżejsza od wody, taką jakoby kaczką była. Gdyż to kaczka na wodzie się unosi, a nie człowiek. A przeto czarownica bardziej do kaczki jest podobna!
A dlaczego kaczka unosi się na wodzie?
Toż ja do kaczki wcale podobna nie jestem!
Bo też była najpierw człowiekiem, tam była legenda, tam nam długo opowiadać.
Czy kaczka jest z drewna? Drewno też się unosi na wodzie.
Tak jest. U was już się unosi?
Drewno unosi się na wodzie, więc kaczka się unosi na wodzie, też jest z drewna. Czyli czarownica zrobiona jest z...
Drewna! Czyli czarownica się
Drewna!
Drewno trzeba spalić!
Spalić!
Będzie się dobrze palić! Panie!
Ludzie, poszaleliście wszyscy!
A przeto mam taką propozycję, bo spalić drewno to jedno, ale najpierw można dziegieć z niego pozyskać.
Ale jak to obić trzeba chyba porządnie?
Nie, obić, przeto wysoko nad ogniem trzymać i ten dziegieć wtedy z niej będzie spływał. A przeto dziegieć to taka smoła drzewna, moi drodzy.
Smoła, czyli konszachty z diabłem.
Jako żywo, dlatego czarny płyn z niej wytopimy do ostatniej kropli.
Ale taka zasada w naszym mieście jest, że najpierw podejrzaną należy wybadać.
A jest co wytopić!
To znaczy co?
A przeto o badaniu to ja wolę nie wspominać, bo aż mi się uszy zamykają.
Obić, waszmościowie, obić!
Rybo! To dopiero początek.
Strażniku, odwróćcie ją, będziemy bić! Będziemy bić!
Ale takim czy większym?
Czym się da?
A!
Największy!
Największy! A bij, bij młody, zaczynaj!
Jej to ma sprawiać ból, a nie przyjemność!
Będzie nam się czarownica w mieście panoszyć. Najpierw ją obijemy, a potem ją palimy!
Mdleje! Mdleje już!
Siarką śmierdzi, tak!
Co to było? Co to było?
Siarką śmierdzi, to woda!
Siarka!
Siarką!
Siarka!
Czarownica śmierdzi siarką!
Siarką śmierdzi! Na powrót! I na motławę próba wody!
Jak żeście ją rozbili, to A przeto może by dać dojrzeć wody, czy już ją topimy?
Próba wody! Próba wody!
Wody!
Próba wody! Próba wody! Próba wody!
Na próba wody!
Ale dobrze ją tam trzymaj, co by na ciebie żadnego uroku nie puściła.
Bądźcie przeklęci wy wszyscy!
Zamknij się, kobieto! Jeszcze klniesz i nam tutaj rzucasz kalumnię?
Przeto już ostatni moment, żeby się z Bogiem pogodzić, a ty przeto jeszcze na raz klątwę rzucasz.
To wy tutaj... Wy powinniście się z Bogiem pogodzić, niewinną kobietę oskarżać!
Nie wino! To już na sąd ostateczny ciebie zbadają!
A bydło za miastem to samo umiera!
Na potławę! Byłaby
Zasadniczo, jeżeli jest kaczką, to by był dobry rosół.
tak z jabłkami, albo upiec z jabłkami.
Albo z
Bor.
Ale że
jabłkami.
A może byśmy ją tak...
mnie?
Ej, jak świnie tak tutaj z jabłkiem.
Wypraszam sobie te świnie!
Dobrze, jak kaczkę.
Dobra, ustaliliśmy, że jest kaczką.
Jak kaczkę z jabłkami. Dobrze, to jak... Ale kaczkę to się jabłko do środka wsadza.
Na kaczkę!
A gdzie do środka?
Patrzcie mnie!
Którędy? W bebechy.
A, to zostawimy tobie te przyjemności. Ile jabłek upchniesz?
Zobaczy się. Łapać ją!
Ty poszła gdzieś do...
No co za...
Dali się.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor in the morning? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, early in the morning. Put him in the long bow over. What shall we do with the drunken sailor? Put him in the long bow over. Early in the morning. Hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, early in the morning. What shall we do with the captain's daughter? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the captain's daughter? Early in the morning. Hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, hooray, and up she rises, early in the
Has made a speech from the White House.
And here he is now.
Here he is.
My fellow Americans, tonight I want to talk to you about Syria, why it matters, and where we go from here.
Witajcie, drodzy Polacy, to ja, wasz ulubiony prezydent Barack Obama.
Over the past 2 years, what began as a series of peaceful protests against the repressive regime of Bashar al-Assad has turned into a brutal civil war.
Jestem zbulwersowany w temacie czarownic. U was w kraju bawicie się z nimi, biegacie, bijecie patykami, a potem zamiast zrobić z nimi porządek, to idziecie z nimi na alkohol, do lokalu.
Over 100,000 people have been killed. Millions have fled the country. In that time, America's worked with allies to provide humanitarian support, to help the moderate opposition, and to shape a political settlement.
U nas nie robimy ceregiela, bo łapiemy, strzelamy, a potem zadajemy pytania i wydajemy wyrok.
But I have resisted calls for military action because we cannot resolve someone else's civil war through force, particularly after a decade of war in Iraq and Afghanistan.
I teraz mamy takiego jednego hero, a jest to Chuck Norris i teraz on pokaże, co robi się z takimi babadżegami. Do swidania, druzja, to ja wasz ulubiony Barack, hej!
The situation profoundly changed, though, on August 21st.
Welcome to Chuck Norris. Niestety, nie pokażę, co robię z czarownicami, bo niestety mam kłopoty zdrowotne, ale w zamian pokażą się takich dwóch. Jeden to, wiecie, no nie pamiętam nazwiska, a drugi to Sylwek Stallone, niejaki Rambo. Miłego oglądania.